Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.
Myślę, że tak naprawdę najważniejsze jest to, że był to rok zmiany, tak? Ponieważ faktycznie cały nasz zarząd, czy prawie cały nasz zarząd to są osoby, które dołączyły w trakcie roku i tak naprawdę trochę się jeszcze wszyscy tej spółki uczymy, tak? Ale też staramy się ją na tyle dobrze zrozumieć, żeby gdzieś tam szukać właśnie tych najlepszych kierunków rozwoju dla niej i to próbowaliśmy w naszych kierunkach strategicznego rozwoju opublikowanych w listopadzie poprzedniego roku wskazać, tak? Więc będziemy się koncentrowali na tym korowym biznesie, będziemy jakby dbali o rozwój rynku, ale jednocześnie też starali się naszych akcjonariuszy satysfakcjonować naszymi wynikami i stopami zwrotu. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi, przechodząc jakby w ten sposób troszeczkę do wyników roku 2024, to myślę, że mamy powody do zadowolenia. Tak? To były wyniki, gdzie przychody mieliśmy rekordowo wysokie, tak? Dzięki oczywiście obrotom na rynku i to jest jakby jeden z tych elementów, o których w strategii mówiliśmy, że jesteśmy wciąż od nich bardzo zależni, więc jakby ten dobry rynek nam pomógł, tak? Natomiast równolegle z tymi wysokimi przychodami mieliśmy też coraz lepszą kontrolę kosztów. Moim zdaniem ta dynamika wzrostu kosztów operacyjnych była odpowiednio niższa, co też pozwoliło nam poprawić rentowność. Wyniki na poziomie EBITDA po korektach porównywalne do ubiegłego roku, nieco wyższe o 2,2%, 165 milionów, więc tak naprawdę wydaje się, że mamy powody do zadowolenia. Tak? Nie był to zły rok, myślę, że taki bardzo solidny rok, ten rok, który daje nam fajny punkt wyjścia do realizacji strategicznych kierunków rozwoju. Nasze przemyślenia, naszą analizę gdzieś też widać w tych wynikach i o tym dzisiaj na konferencji mówiliśmy. Tak? Przegląd tych projektów niezwiązanych z działalnością podstawową faktycznie spowodował konieczność odpisów w sporych kwotach. Łączna wartość tych odpisów, jej wpływ na wynik na poziomie EBITDA to było prawie 39 milionów w skali całego roku. No i tak naprawdę tutaj powody były różne. Tak? Mieliśmy takie projekty, w których te pierwotne założenia były zbyt optymistyczne i gdzieś tam ich zderzenie z rynkiem pokazuje, że tempo dochodzenia do tych poziomów biznesu, o których myślano, pewnie będzie dużo wolniejsze niż zakładaliśmy, czy zakładali nasi poprzednicy. Mamy też trochę takich projektów, które gdzieś tam wydają się trudne do komercjalizacji, czy to z powodów regulacyjnych, czy to z powodów reputacyjnych. Mamy też projekty, w których mamy dość skomplikowaną strukturę formalną i relacje z naszymi konsorcjantami, więc jest jakby w zależności od projektu mogą to być różne powody, natomiast Faktycznie przegląd tych aktywów spowodował konieczność urealnienia ich wyceny. Te przyszłe przepływy, których spodziewamy się z projektów, nie są w stanie uzasadnić, czy nie były w stanie uzasadnić ich wycen przed korektami. No i stąd te odpisy. Odpisy, które nie mają charakteru gotówkowego, nie wpłyną na naszą pozycję gotówkową, nie wpłyną na naszą jakby zdolność do wypłaty dywidendy, więc powiedzmy, że jest to bardziej jakby takie kosmetyczne wyczyszczenie bilansu z aktywów, co do których uważamy, że ich wyceny były przeszacowane. Może zacznijmy od tego CAPEX-u, a potem przejdziemy do WATS-a. Jeżeli chodzi o CAPEX w roku 2025, to tak jak wspominaliśmy w trakcie konferencji, spodziewamy się, że on będzie wyższy niż w roku 2024. Nie dlatego, że gdzieś tam ten nasz codzienny, operacyjny CAPEX powinien istotnie wzrosnąć, ale dlatego, że mamy te dodatkowe projekty, o których wspominaliśmy w trakcie konferencji, które będą ten CAPEX dodatkowo generować. Tak? I najważniejszym jest oczywiście ukończenie systemu transakcyjnego WATS i to jest bardzo intensywna praca przez kolejnych jeszcze 10 miesięcy i na pewno będziemy sporo kapitalizować kosztów, które pojawią się w związku z tym procesem. Oprócz tego mamy też cały czas kontynuację dostosowania się do wymogów DORA, czyli tu znów są jakby inwestycje w infrastrukturę IT, inwestycje w oprogramowanie, to też są spore wydatki. Pracujemy nad wdrożeniem systemu finansowo-księgowego, to kolejny jakby duży element, część kosztów z tym związanych będzie również kapitalizowana. No i tak naprawdę mamy też sporo jakby do zrobienia po stronie infrastruktury IT w samej giełdzie. Tutaj też inwestujemy sporo właśnie w poprawę bezpieczeństwa i jakości działania, więc jakby każdy z tych powodów powoduje, że ten CAPEX będzie w 2025 roku nieco wyższy niż, czy nawet powiedziałbym istotnie wyższy w stosunku do roku 2024. Nie wspominając jakby o tych 10 milionach, o których mówiłem w trakcie prezentacji, to jest też takie przesunięcie w czasie, tak? Czyli dostawy sprzętu, które zostały zrealizowane jeszcze w roku 2024, ale za które zapłaciliśmy już jakby w roku kolejnym, czyli nie widać ich w cashflow'le roku 2024, ale pojawią się w roku następnym. To było mniej więcej 10 milionów złotych. Jeżeli chodzi o to, co się będzie działo już po wdrożeniu nowego systemu transakcyjnego WATS, no to tutaj oczywiście liczymy, że będzie miało to pozytywny wpływ na wyniki spółki, natomiast no, warto też zwrócić uwagę, że te ekonomiczne powody nie były jedynymi, dla których ten system jest rozwijany i będzie wdrażany. Jeżeli chodzi o koszty, po stronie kosztów oczywiście pojawi się amortyzacja tych nakładów, które ponosimy. Ja przypomnę, że ten pierwszy etap WATS-a, który planujemy zakończyć w listopadzie 2025 roku, to są nakłady mniej więcej 134 milionów złotych, tak? Więc jeżeli będziemy to amortyzować w dość długim okresie, bo te systemy mają bardzo długi jakby cykl życia, no to załóżmy nawet te 10 lat roboczo, tak? To nie jest jeszcze potwierdzona informacja, to będzie mniej więcej 14-13 milionów amortyzacji w skali roku. Tak? Do tego oczywiście będziemy musieli ponosić koszty utrzymania tego systemu, które pewnie nie będą niskie, więc to nie jest tak, że te koszty się znacząco obniżą w stosunku do kosztów jakby działania na systemie zewnętrznym, natomiast na pewno będzie dużo większa niezależność i miejmy nadzieję, że ten ekonomiczny efekt również będzie zauważalny.
Bardzo na to liczymy i pracujemy, żeby tak się stało. Z jednej strony będziemy trochę pod wpływem tych dodatkowych projektów, bo nie wszystkie koszty z nimi związane będziemy w stanie skapitalizować. Z drugiej strony no, cały czas szukamy tych oszczędności. Tak? Ja powiedziałbym, że przez te pierwsze dwa kwartały sporo się udało i wydaje mi się, że te takie najprostsze rzeczy zidentyfikowaliśmy, tak? Więc teraz musimy troszeczkę poszukać głębiej. Mamy projekt związany z optymalizacją procesów, czyli będziemy tak bardziej strukturalnie szukać nieefektywności, eliminować je, no i to też docelowo powinno przełożyć się na oszczędności w kosztach. Więc tak, projekt trwa, liczymy na dalsze pozytywne jego efekty. No i miejmy nadzieję, że to się uda, chociaż tak jak powiedziałem, być może na te efekty trzeba będzie nieco dłużej poczekać niż w przypadku tych najprostszych decyzji, które było jakby łatwo podjąć w pierwszych miesiącach trwania tego projektu optymalizacji kosztów. No tutaj nie mogę pójść jakby ponad to, poza to, co deklarował pan prezes w trakcie naszej konferencji, czyli nie mamy jakby intencji, żeby cokolwiek zmieniać w naszej polityce. Odpisy czy nasza pozycja gotówkowa w żaden sposób tego nie utrudniają, więc tutaj jesteśmy konsekwentni, mamy ambicje być dalej spółką dywidendową i atrakcyjną z tego również powodu dla inwestorów. Natomiast o szczegółach pewnie będzie można porozmawiać niebawem.
Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku.